Siema, siema, z tej strony Shadow, a tu kolejna gierka z Lola, arenki. A wdrożyli w końcu jakiś system rankedowy, z tego co widziałem, także poza tym, że trzymamy się w drewnie standardowo, a to... O chwila, dobra. To tak, trzeba zagrać te pierwsze 5 gier placementowych. Pierwsza gdzieś tam szóste miejsce, druga to w ogóle top 8. Raczej tego nikt nie zobaczy, nigdy. <laughs> Także to jest chyba trzecia gra, z tego co mi się wydaje, także spróbujemy coś ugrać szakulcem. Może nie być to łatwe, bo jakoś tak średnio mi ten Shaco działa ostatnio na tych arenach, gdzieś na tych 8 graczowych, nie wiem, lepiej mi szło czy coś. Ale też itemki były trochę inne, więc było trochę prościej. Natomiast zobaczymy, może i tu się uda coś wygrać z Viego. Oczywiście. 7000 stunów. Nie, nie, nie wbijaj się. Generalnie no to musimy grać wokół moich pacynek trochę. Przynajmniej spróbować i zobaczymy, jak to będzie. Pam, pam, pam. No ciężko będzie, ale spróbujemy. Póki co jakoś specjalnie się nie biją. Oj. Bardzo, bardzo źle, że ten hit mu wszedł. Ale tak, no my mamy dwa planty na ich jednego, więc powiedzmy, że mamy przewagę. Natomiast niewiele nam to raczej daje. Takie mam wrażenie. No bo Darius jak się wystakuje, a Javiego nie chce grać wokół moich pacynek. Ewidentnie. Cia. No lipa. No lipa. <laughs> Ale nie dziwne. No jakby na Dariusa to ciężko ugrać coś w takim stage'u. A i tak nie jest źle. 7 AP gained, no spoko. Muszę trochę więcej z E ładować, bo to W mam wrażenie, że niespecjalnie to stakuje. W sensie nie jest tak łatwo to wystakować. No. Okej. A my mamy 0 takedownów. No to fajnie. Ambitnie. Co tu mamy? Pyke z Cho'Gathem. Także też to na CC. No zobaczymy, jak to będzie. No, póki co nie powinno być problemu jakoś ich pokonać. Zresztą mi Cho'Gatha gdzieś tam fairly z tym Pyke'iem. Im dalej w las, tym oczywiście będzie tylko gorzej. Także tak. Taka sytuacja. No, nudne pierwsze walki. Nie ma co ukrywać.
Ale niech będzie. Nie, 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 nie będziesz się leczyć. O, przynajmniej nie przez moment. <laughs> Surprise. Dobra, gitara. Mamy jednego. Nie wydaje mi się, żeby Cho'Gath tam wrócił do niego. Go odrodzić, także fun. Albo jednak. Ale średnio myślę, mu się to opłacało. W sensie, no dla nas to więcej w sumie takedownów. Także lepiej pod quest Viego. Tak na dobrą sprawę. Także gitara. Siema. Dobrze. Maokai strasznie mocny jest. Tak zauważyłem na tych arenkach. Przez ilość HP. 4% damage, 8% target. Pam, pam, pam. No to nie jest głupie. Tak w sumie. Dobra, spróbujmy. Będzie jak będzie. Będzie jak będzie. Co my tu teraz mamy? Graves, Vi, ok. I Graves widzę tutaj mocno ciśnie. Vi pod ten Omnivamp. Ciekawe. No zobaczmy. Niestety nie dostał nic z lifestealem Viego, ale niech będzie. To też nie jest złe. W sensie no będzie miał spory damage gdzieś tam. No, no, dawaj, dawaj. O, super. O to chodziło. I w pacynkę. <laughs> Good, good job. O to chodziło. O. Darius padł. W sumie Amumu z Soraką też ciekawa opcja. O, tylko jak to jest full AP Amumu, to nie wiem, czy gdzieś tam w dłuższej perspektywie wytrzyma te dłuższe walki, ale kto wie, zobaczy się. Póki co wygrywali. A, bo Soraka ma to. Coś to. No to jest spoko. <laughs> Nice. Znaczy nice, nie nice. Spoko ugrali. Ale dalej przeciwnicy, więc nie ma co propsować, nie? <laughs> Dobra, no na pewno Liandry będę potrzebował. To bez tego się nie obejdzie. No właśnie, że okej, full damage. Full damage Udyr, full damage Lee Sin. Z talizmanem, co ciekawe. No zobaczymy, jak to będzie.
Zobaczymy. Jestem w szoku, że Gwen z Maokajem tak średnio wypadają. No ale nie mój problem. <laughs> Dla mnie to i lepiej. Jak oni wszyscy szybko gdzieś tam poodpadają. Dobra. Czas rozstawić pacynki w jakiś sensowny sposób. Dobra. Kolejne, kolejne. Lee Sin padł. I Udyr też. Super. No i fajnie. W sensie sami weszli i w mojego klona, i w pacynki, także ciekawe. Ciekawe, ale też ten Viego dobrze sobie radzi naprawdę. Także nie ma co narzekać. Okej. Co tu teraz mamy ciekawego? Root. To nie. I Flash jest też nie. Nie wiem, czy ten root jest nam potrzebny, szczerze mówiąc. Omnivamp nie. Okej. To może być spoko. Jakaś egzekucja, nazwijmy to, pod koniec. <laughs> Okej. No i nie mamy redukcji leczenia i to jest słabe. I to bardzo. Okej. Dobra, ta padła. Teraz tylko wykończyć Amumu. Gitara. Ja go spaliłem chyba w ogóle z tym maską. Także spoko. Nie, naprawdę fajnie, agresywnie gra ten Viego, także jest git. Ja mam czas porozstawiać jakoś śmiesznie pacynki pod przeciwników akurat. No cóż. Nie zazdroszczę tej Gwen z Maokajem. <laughs> Kompozycja wydaje się całkiem niezła. Jakby Gwen to silny champion, ale... O, jaki fart.
Pytanie, czy to coś da. Okej, missed combo. Zawsze przynajmniej jednego pokonali. A, brakuje nam jednego killa, żeby ten miał. Itemek. Dobra, co my tu mamy? Szczerze mówiąc, chyba po prostu pójdę w AP. Tak sobie myślę. No, bo na anti-heal to jeszcze nie ma co. Mam nadzieję, nie powinniśmy jeszcze walczyć później z Dariusem i z... I z kim? Tarikiem. A, ani z tą Soraką, także... Tu też się niby coś tam leczą, ale nie jest to aż tak. Zobaczmy, co tam Viego. O, gitara. Wygląda dobrze. Pytanie, czy nas nie poskładają. Runda jak każda inna, nie? No dobra. Nie powinno być jakoś mega źle. Ja bym ich tu podtrzymał. Ile się da. Jednakowoż. Ua. No to mocno. Tego się nie spodziewałem. Oj, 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 oj. Nie trafił stunem. Dobra. Ten martwy. Teraz Poppy. A no tak, tylko ona sobie go gdzieś tam wyciągnie. Zobaczymy, jak to będzie. Gitara. Easy. Tam, easy. <laughs> Źle to rozegrali po prostu. Dobra. Myślę, że to jak najbardziej. No, Viego ma szpatułkę, także spoko. Mocny boost gdzieś tam do jego statystyk. A, bo ja zgarniam wszystkie kille. No też śmiesznie. Ale nie narzekam. Póki co Gwen Maokai. Czyli jeszcze nie padli. Cwaniaki się na 5 HP trzymają. No to chyba czas na nas, żeby ich wywalić z gierki. Nie wiem, coś mi oczywiście pada.
No nie fajnie z tym. Dobra, jest lepiej. Jest lepiej z FPS-ami. No, gitara. Gitara. Nice. Ten Viego to ma naprawdę mocny damage, widzę już. Ale to spoko. Ja tam go wykierowałem w tym early, to teraz czas na niego. Znaczy wykierowałem, przetrwałem po prostu. Bo on też sporo swojej roboty zrobił faktycznie. No tak, zostawiać Sorakę. O Jezus, jaki... O Jezus. <laughs> Bolą oczy. Ale kto tak nigdy nie zrobił? No, grając tyle lat w League of Legends, każdy tak zrobił. Choć raz. Dziennie. <laughs> No. Dobra. Co tu mamy teraz do wyboru? To nie. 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 Dying in missing dimensional vamp. Your mark enemies, causing them to take extra from allies. Next effect. A weźmy to. Jakby tam faktycznie miał padać. Nie daj Boże. Chociaż teraz to ja chyba będę szybciej padał niż on. A, no tu będzie ciężko. A i nie mam redukcji leczenia. Kurczę, niedobrze. Niedobrze. O, sporo ten itemek w ogóle zrobił. Fajnie, fajnie. Dobra, trzeba opacynkować tutaj otoczenie. No, zdążyli wykastować ulta Tarica. Niedobrze. Padaj, padaj, padaj. No, dobra, gitara. No to już Taric nie powinien tutaj nam jakoś specjalnie zagrozić. Gitara. No, to już jest w jego party, tak zwane. Soraka nie będzie taka łatwa do zabicia. Tak, w sumie. Tylko pytanie, czy ziomek tam dobiegnie? Nie wydaje mi się. A jednak. Aha, bo on tym itemem do trupa może się też przyciągnąć. To fajny item. To fajny. Teraz ult. Amumu, nie? Teraz. Ła. <laughs> No nieźle to ugrali, muszę przyznać. A tu? Tu już dawno nikt nie żyje. Okej. No i co? Myślę, że to generalnie to tak.
Tu, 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 tu. Okej, Gargoyle. Riftmaker, ciekawe. W sensie no przy W niby ma to sens. Ale jak długo będzie z tym? Nie ma za specjalnie jakoś... No dobra, jest trochę niby tanków. Zobaczymy. Ale my nie mamy. Trzeba tą Sorakę jak najszybciej złapać, to nie będzie proste z tym i z tym. Nie wiem, ja to bym grał jednak. No tak, tak. Na spokojnie gdzieś pod pacynki. O. Fun. Okej. Nice. Udało się. Gitara. Movement speed. Jak najbardziej. Dobra, ja mógłbym item kupić kolejny. A co byśmy chcieli? Dealing damage from enemies to burn for... Okej. Okej. A to jest ten nowy item, który wszedł. Spoko. To brzmi też jak dobry item na Shaco. Plus Liandry. Pacynki. Not bad, tylko mam strasznie mało ability haste'a, niestety. Także to W to tak raz na jakiś czas. A niech będzie. Ta coś się leczy. Co? Ciekawe. Ciekawe, dobra, Vi Graves. No to Graves ewidentnie robi robotę. A nie dziwne. Sobie myślę. Nic nie widzę. Okej. Ciekawa idea. <laughs> No ta Vi tam średnio. No ale na Viego to. I do takiego Viego z takim buildem to naprawdę ciężko. 1 na 1. No. Ciekawe, czy Darius to wystoi. Ale widzę, że ciężko. Naprawdę mocne mają combo. W sumie ta. No tak się zastanawiałem na początku, nie? Czy ten Amumu AP full da radę z tą Soraką i dają. I zaraz my jeszcze musimy na nich walczyć. Jak miło. Dobra, przydałoby się coś jednak z Ability Haste'em, bo właśnie sprzedałem buty. A jak to tam działa? <laughs> A może nie? Może byśmy poszli pod full burst. Ach, tyle itemów, tak wiele możliwości. <laughs> Dobra, pójdziemy sobie pod to i zobaczymy, czy to działa, czy nie. Najwyżej to sprzedam gdzieś. Wcześniej czy później. No, 700 AP. No jest źle. Ile to mi daje? 54, no niewiele. Czy lepsze to niż nic? W sumie. Ło! To szybko poszło. <laughs> No nie, nie, nie. Dwa razy to tak nie zadziała. <laughs> Skubana. Próbowała. Ale nie tym razem. Dobra, co to jeszcze mamy? Deal additional physical damage. Your summons gain. O. To pójdziemy, no. To pójdziemy. Dobra. Spróbujmy. No tu będzie ciężko. 2000 staków ma Darius. Także nie najfajniej to wygląda. Nie ma co ukrywać. Aha, okej. Ten tam zginął. Teraz tu pacynka. Ta redukcja leczenia robi swoje. No i fajnie. W końcu jakiś win. I co? Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym. Na razie, cześć.